O, jakaś sztuka się trafiła. Czekaj. Pojedyncza. Ale widzę, już pod listkiem jest druga. O. Cyk. Ba, jak ładnie rośnie. O. Pod dębiakiem. <laughs> Ty oczy to <laughs> pod grzybek, żeby nie było jakiegoś trójaka, że już rzucił do koszyka. Później pomyślał, że nienormalny. Stało. Już bym go zdeptał. <laughs> Ty, tak drpnąłem, tak coś myślę, tak kątem oka, Jarek, spójrz w dół. Coś podobnego jak jest po alkoholu. Wypij jeszcze jednego. O, coś takiego, jakieś głosy w głowie. <laughs> O, ale tu się udało. No i czereśnia i zbieramy dalej. Dobrze, że się tu pokręciłem, bo o, mam kolejnego asa. Czy chodź tutaj, chodź, nie wstydź się, chodź do taty. O. <laughs> No i trochę już ich jest tutaj. Może by było trafić takiego jak ostatnio, nie? 4, 5 sztuk w jednym miejscu, 15. O, pa, następny. O, właśnie o tym mówiłem. <laughs> Ale trafiłem. To lecimy po kolei, nie? O, te dwa to są takie zrośnięte. O, patrz. Jakie ładne. Następny jest tutaj, rośnie, pa, o. Też jest zrośnięty, ale samotny. I tutaj, pa, o, tutaj też jest jeden as. O, będzie o, już myślałem, że nie wyjdzie, ale wyszedł. Pewnie znaję życie jeszcze, którego zdeptałem. O, to mi się podoba. To już jest klasa sama w sobie. O, patrz, i jeszcze za nami był jeden. Dobrze, kamerki nie wyłączałem, bo <laughs> nikt by mi nie uwierzył, że to tyle w jednym miejscu może rosnąć. <laughs> Można powiedzieć już tytuł filmu jak na ruskich tych filmach, nie? Grzybobranie, że to, tamto. Czekaj, bo tu o, znowu coś. Muszę poprawić te sznurówki takie. Nie bardzo. O, żeby to zdjąć. <laughs> Co, widzicie coś jeszcze? Może co zobaczyłem. Nic nie mówią. A później będzie w komentarzach, że w tej minucie było co. Że tu można się pokręcić. Tu jest już jakiś potencjał. O, tylko nie odchodzić za daleko. Nie mierzyć za wysoko i będzie dobrze. O, chociaż jak to mówią, lepiej mierzyć wyżej i się zdziwić, <laughs> niż nie mierzyć wcale i się rozczarować. Czy jakoś tak.
Jest to, że patrzysz, jest grzyb, nie? Załóżmy o tutaj. I spoglądasz, rozglądasz się i zaczynasz dojrzewać kolejne. <laughs> Nagle gdzieś, gdzie nie było nic, okazuje się, że już dwa rosną. A może być ich więcej. O. Teraz podchodzimy do tego. Kładziemy koszyk. Przy okazji się zawsze rozglądamy, bo nie wiadomo, czy czegoś nie ma więcej. No ale tutaj okazało się, że <laughs> to chyba maks z tego miejsca. Wróć, o zobacz, pa, rośnie tutaj. W takim miejscu, że nie powiedziałbyś, że coś będzie. O. Albo już ktoś widział i nie krzyknął, a my byśmy poszły. Czekaj, o. Ten to jakiś taki twardy. O. O, widzisz? I to nawet można zostawić, przysypać delikatnie, żeby jakiś nadgorliwy ci nie powiedział, <laughs> że grzybi nie przykrywasz, mimo że sama wystaje. No taki normalny dzień.
No.
Taki grzybek, bardzo ładnie wybarwiony. Obstawiałbym, że to jest nawet prawdziwek, ale już czuję, że to jest podgrzybek. <laughs> Ale powiem ci, elegancki tego, zobacz, o. Jest co zbierać. Dobra, bierzemy go na warsztat. O. O, coś tutaj, patrz, on coś taki chorowity. Ale nie, jednak dobry. To i obok gdzieś drugi musi być, o. No, także jest co zbierać, o. Jarek, rozejrzmy się. <laughs> Proszę wypuścić zwiadowców. Reguła jest taka, że zazwyczaj obok jednego, jeszcze taki jak większy jest, jest parę innych. I tak w 90% się sprawdza ta reguła. Mi obecnie w tej chwili raz się nie sprawdziła, więc powiedzmy, że <laughs> jestem w tej dziesiątce.
O kurwa!
Zresztą pies ganiał tą dziesiątkę. Pa, <laughs> chyba prawdziwka ma. O i tego, jak on. Podniety koszyk wywaliłem. <laughs> Dawaj tutaj, idziemy po tego prawdziwka, pa, o. No, jak tam? Wygląda, że prawdziwek, nie? O, ale powiem ci, <laughs> dobre, dobre próchno. Jest prawdziwek, jest. O, kolejna sztuka. Tylko że no, nie bardzo coś mi się wydaje, więc od razu go... O, czuję, patrz, czujesz? Weź to tutaj gdzieś. Nie idzie w ogóle operować, pa. No, ładny tylko. <laughs> Ładny, ale <laughs> prawdziwek sitarz. <laughs> Znalazł pan prawdziwka?
Tak, sitarza.
Tu coś rośnie, ale nie jestem pewien co to. To nie jest nic specjalnego. O, jest coś czy nie ma? <laughs> Pokaż. O, o. Pod krzaczkiem siedzi coś. O, o. Wyciągniemy go tak. O. O, jest długa nóżka. Nie smukła. O, Coco Chanel i poszedł. Może tu i drugi gdzieś będzie rósł. No, o, patrz. Ha, znalazłem go, tylko taki mały. Słabo widać, o. O, bo jaka mała sztuka. Do słoika w sam raz. O, hyc. Żeby brudu nie nosić. O, idzie jakiś busiarz. Pa. Jakieś grzyby. Pewnie ogląda, ty. Pewnie już się kręcą. Wszedłem na drugą stronę drogi i powiem ci, jedną sztukę na razie tylko znalazłem. Także nic specjalnego. O, no przynajmniej zdrowa. Nic specjalnego. Chyba trzeba będzie zwijać żagle. Na razie kończymy. Tak, trochę pochodziliśmy. No, także tego, no. Także jak to mówią, <laughs> zwijamy żagle powoli. To, co już mogliśmy <laughs> wyrwać pazurami z lasu, to wyrwaliśmy. No i co? No trzeba kończyć już na dzisiaj atrakcje typu grzyby. Pamiętacie ostatnio ten, jak były te maślaków, całe te stado? Mówiłem, kurczę, aby podgrzybków trochę nazbierał, nie? No i dzisiaj praktycznie same podgrzybki. Niedużo. Tam będzie ze 3-4 kosze. <laughs> Ale już coś tam na coś jest. Już można na patelnię usmażyć albo w słoik walnąć i ugotować, czy coś tam. No nie wiem, jakie tam receptury są. W każdym razie, no co. No, dziękuję za oglądanie i widzimy się, jak się uda, jeszcze na następnym grzybobraniu. Ale to trzeba mieć czas. U nas z czasem trochę słabo. No i tak to. Dobra. Kończę. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.